Witam, witam, tutaj Koko dwanaście plus, a ze mną jest...
Aqafresh,
No właśnie, i dzisiaj was witamy w trochę mniej nudnym odcinku z parkurem.
który zbudował Koko dwanaście plus, a ja zbierałem dirta. O, patrzcie, jak ja zrobiłem piękne wejście do domku.
Bardzo piękny.
Nie. <laughs> Dobra, po wielu namysłach zdecydowałem się, że moim teksturem będzie HerrSomer. No, no to tyle i lecę y, przechodzić parkour. Mam dwanaście F P S-ów. Mam nadzieję, że przejdę ten parkour.
Ja go nie przeszłem.
Jezu, co ja robię? Ja fałszuję. Niedługo będzie seria Aqafresh fałszuje. I milion...
Najlepszy wokal na świecie, Aqafresh.
Brawa dla mnie. <laughs> Ale lol! Czemu to jest takie bolesne? Powinieneś gdzieś tu wodę wylać, żeby nie było bolesne.
No ale to właśnie ma być bolesne.
Tak, bolesny parkour. Taki będzie dzisiaj y, tytuł naszego odcinka. Bolesny parkour. Auć.
Dla mnie tak jak ty.
Pierwszy raz tyle myśl tak jak ja. Bo my przechodziliśmy razem wiele escape'ów. No mówiłem, bolesny parkour.
No to co?
Czemu ty masz Steve'a?
Nie mam Steve'a.
No właśnie masz, czekaj, jeszcze przybliżę. No patrzcie, Steve, nie?
No, ty też u mnie masz Steve'a.
No bo ja mam wszędzie Steve'a.
Spróbuję przejść ten parkour.
No, ja próbuję cały czas.
No ja też. O, chyba doszłeś więcej niż ja.
<laughs> A! No tak, dobrze.
<laughs> Lol.
Czekaj, no może choć się położymy, bo zaraz tu nas coś zaatakuje, zeżre, bądź...
Coś innego.
Dokładnie.
U mnie mamy dachu, coś może tutaj ten wlecieć.
Trudno. Najwyżej. Dachu budować raczej nie będziemy, bo dziś musimy przejść parkour. Konieczność. Oglądałem dzisiaj y, odcinki z Dusia Fałszuje, co wcale nie jest prawdą, bo on aż tak nie fałszuje, ale jak ja, dokładnie.
Jak ty.
Ale co prawda fajnie było. <laughs>
Mam nadzieję, że ludzie, którzy w ogóle nas oglądają, się nie nudzą.
No, bo my pewnie lamimy na E T.
Nie ma, ja mam czterech widzów tylko. A ty?
Trzystu iluś tam.
Trzy, ale nie wyświetleń, tylko widzów, jejku.
Ale na tych, na, na kanale?
No.
Dwóch.
No, no to mówię.
No, jak ja tak będę przychodził ten parkour, to...
No ja mówię, ja też niezbyt dobrze mi to wychodzi. Ale... Bo jak... Tylko jedna rzecz, jak ja dednę, to zostaw moje mięsko. A resztę to sobie bierz! A reszta mi niepotrzebna. To moje...
A ja znowu umarłem.
Uuu, świnki. I krówka.
Ciekawe, w jakim czasie to przejdziemy.
Właśnie, to też limit czasowy, żeby to mi się nie konwertowało znowu sto dni.
Znowu. Taki łatwy parkour.
No nie wiem, czy taki łatwy, ale ja pewnie nie mogę go przejść z ilości moich, przez ilość moich F P S-ów.
Człowieku, powiem ci tak, że ja budowałem ten parkour, a więc nie jest trudny.
Co? No, wiem, bo jeszcze przed nagrywaniem, jak próbowałem te pierwsze początki przejść, to to nie było za trudne, no tylko nie chciałem go przejść całego, bo wolałem zostawić to na odcinek. Ale to chyba wszystko przez te F P S-y. Ja będę musiał znaleźć sobie po prostu inny, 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 no...
A nie możesz na przykład nagrywać jakimś yy, głupim programem, takim, co nie ma w ogóle jakości, a potem poprawić tą jakość?
Nie. Ja biorę moją e, ustawienia graficzne, render distance, tiny. I teraz e, nie widzę nawet następnego. No ała! Oj, odegram ci się i to zobaczysz.
Łohohoho.
Haha. Chłe, chłe, chłe. Normalnie to bula by cię pewnie skrzykał i to ostro, nie?
No, bardzo ostro.
No, bula czasami dziwny jest. Ale ja nawet domku stąd nie widzę.
No i znowu.
A ja jeszcze ani razu nie den...
To jest nie fair.
Nie, no dobra, no takie ustawienia graficzne to mi i tak nic nie zmienia.
Co nastaw Extreme.
Naprawdę, wiesz, będę miał dwa yy, F P S-y.
Teraz gdzie są moje rzeczy?
Ja nie brałem.
W ogóle ty miałeś jakieś rzeczy?
Tak, miałem rzeczy.
Jakie?
Dobra.
<gasps> Bumba. No jejku, ten odcinek już trwa dobre pewnie dziesięć minut, a my dalej tego nie mamy przeszłe.
Przeszłam parkour.
Tak, na pewno, bo ci uwierzę.
O, widzę moje rzeczy.
Jak przeszłeś?
No tam od tyłu trochę, ale...
Aha, no to tak, to ja też mogę ten parkour przejść.
No dobra, od przodu. Go przejdę.
Ja go przejdę od tyłu do przodu. Ciekawe.
A od tyłu do przodu to będzie ci łatwiej.
No właśnie wiem. Ale to chyba ulga dla mało F P S-owców, nie? O, się podsadzę. No nie mięskiem.
Ciekawe, czy ktoś nam da jakiś komentarz, bo wtedy miałam aż tylu widzów, a ani jednego komentarza. A ty miałeś mniej?
Żadnych widzów, tylko wyświetleń.
No to wyświetleń. Co to za różnica?
Właśnie wielk. No i tutaj w ogóle nie wskoczę, nie da rady, muszę iść na, na początek. No ja też bym chciał mieć jakieś komentarze, bo ja mam tylko jeden...
Zaraz to przejdę od przodu. Nie.
Bo ja mam tylko jeden komentarz od użytkownika, jak dobrze pamiętam, mister Kelo.
Nie no, no, no właśnie, aha, na Minecraft przygody, ale ty masz w innych filmikach dużo, dużo komentarzy dosyć.
Właśnie nie mam żadnych komentarzy, a komentarze nie są zwykle jakieś pozytywne u mnie.
No jak oswajać zwierzęta, no to tam masz e, komentarzy dosyć dużo, cztery chyba.
Rozmnażyć to tam mam sześć komentarzy, z czego połowa, z czego połowa jest moich komentarzy, a ym, ci, co tam mają napisane komentarze, to są dla mnie niemiłe komentarze.
Nawet było, że masz A D H D.
Ale rzeczy dla mnie, ha ha ha. Mieczyk tylko ci oddam. Ałała! Masz!
Dzięki
Oj! Eee, no, no co ty wyprawiasz? Jak, jak mnie dedniesz, to kończę nagrywać.
za moje rzeczy.
Oj, titi, bebe. Aha, ha. A, a, a!
Za dużo to nie potrwasz. Mam nadzieję, że wam się bardziej podoba ten odcinek. Bo mi się bardziej podoba ten odcinek.
U mnie wyświetlenia, bo ja mam tylko cztery wyświetlenia.
Słabo cię słychać.
Czemu? Mm.
Bardzo słabo. Bardzo, ale bardzo słabo.
Lepiej, co ty chcesz?
No właśnie bardzo słabo, ja ci prawie nie słyszę.
Jejku, no mam wyłączone.
Nie wiem, czy cię widzowie usłyszą.
Powinno być dobrze teraz.
No właśnie, nie za dobrze.
To nie wiem, czekaj, trudno. Głośniej się nie kręci.
Tak, podgłośnie się na Camtasia, a ja znowu będę brzmiał tak głośno.
Nie, nie brzmi. Może ja za cicho mówię, nie wiem.
O, teraz już jest lepiej.
Jejku, no nie przejdę tego parkura wstrętnego. A poza tym zaraz
Nie jest wstrętny. Nie wolno ci tak mówić o moim parkurze.
z brudu jest zrobiony.
To jest dirt.
No tak, to sobie przetłumacz.
A dirt to jest brud. Właśnie.
Przestań gadać takim głosem, bo wstyd wrzucić na E T.
Nie no właśnie, ludzie się śmieją z takich rzeczy.
A ja nie, i co? I zaraz będę takiego bula, i co?
Tylko nie bula. Bula to jest chamisko.
Tylko się nie posraj.
<laughs> Matko, Bula będzie oglądał.
Ojeju, to będzie ciekawe. Komentarz od mister Bula.
Ja muszę...
Nie jestem chamiskiem.
<laughs>
No mam nadzieję, że ten odcinek będzie na wesoło i ta, również dla was. <laughs> Jeju, jaka schiza. O, ja wam teraz pokażę fajną schizę.
Game moda będziesz musiał sobie włączyć.
Nie, będę przechodził to na Quick Pro. Haha, ale schiza.
A ja wiem, co zrobię. Ja zrobię... No, mamy drewno.
A!
Ja sobie zrobię... Weź zbuduj tabliczkę i ja zrobię pomnik dla mister Buli, żeby się nie wkurzył.
Dobra, mister Bula to chamisko. <laughs>
Nie, trochę inny pomnik.
Dobrze, no przepraszamy Bula. A to on powiedział.
Tutaj się jeszcze grób tutaj.
Kogo grób?
Niego.
No to, to czemu tu grób Buli robisz?
Buli.
Nie wiem, czy się ucieszy.
<laughs> No, żeby, żeby był uradowany.
Pewno będzie uradowany, że go do trumny chcesz wsadzić.
Albo wsadzimy tych wszystkich, co zbanowaliśmy.
Aha, no tak, bo my mamy cały serwer y, wszystkich naszych kolegów, którzy tutaj wchodzili, zbanowane z racji takiej, że nam przeszkadzali w kręceniu.
Tak z dwudziestu.
Co? To aż tyle tu nie było. Ale no, Bula, Mietek.
No nie, ale czekaj, Bula, Kelo, D J Mietek, Minepro Rider, kto tam jeszcze był, Niki.
No.
Tak z dziesięciu.
Czekaj, czy, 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 czy masz tabliczki?
No i napisz, przepraszam Bula, że nazwałem cię chamiskiem. I powoli trzeba będzie kończyć, nie?
No.
O, tutaj przybliżę. Bula, bez obrazy napisał. Jezu, Koko. A tu coś się zaraz pewnie pojawi. Śledzimy. Bula leży tutaj, ponieważ jesteś chamisko.
Nie, nieprawda, że chamisko jesteś chami, gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka.
No, ale ja to tak przetłumaczam. Dobra, jesteśmy my troszkę chamiskami, bo wiesz, tak, tak, tak trochę przesadziliśmy dzisiaj.
Ja chcę sobie pospać.
Ja też.
Musisz zobaczyć z mojej perspektywy, kiedy się kładliśmy spać.
Nie wiem, idę spać. O, tu mam jeszcze moi e, kochani widzowie widzą, że <laughs> Niki został zbanowany. Dobra, ja myślę, że kończymy, co?
No, zaraz będziemy już kończyć.
No, ja również. <laughs>
No właśnie. Bula, nie bierz tego do serca, to jest tylko tak na odcinek.
Tak, żeby się nie śmiali. Ty też zresztą nakręcasz, więc też możesz o nas powiedzieć coś chamskiego.
No właśnie. <laughs> Bo tam, tam prawie nikt nie ogląda.
Nie. Ja oglądam.
Ty go oglądasz.
Tylko mu mówię, że go oglądam i nie podziwiam.
Dobrze, w następnym odcinku chyba się już zabierzemy za dach, a nie za takie wygłupy i ja już będę was powoli żegnał.
W razie. No to ja się żegnam i koniec.